Się będzie kamełowało.
Daj mi trochę z boku. No. Daj mi tu, daj mi tu, daj mi tu, misiaczku.
Jak to daj mi tu przecież?
Aj tam. Tam? A jeszcze nie. <laughs> Czy on liczy?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, cztery, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć!
Dobra, leć, leć, leć.
Pomaga liczyć.
Dawaj Daro, dawaj Daro!
Dawaj, dawaj!
Jedziesz!
Za głowę!
Ej, tu, tu, tu!
Oboki tutaj.
Tu oboki!
No. No.
Dobra, dobra, nie dawaj, nie dawaj! Tak!
Skarata raz go! Dawaj, szybszy będziesz, Darek! Cak! Nie, bliżej głowy! Bliżej głowy!
Dawaj, to jest chwila, jest dobrze!
Noga, noga, nogę łap! Nogę łap, nogę łap!
Rękę między nogi, rękę teraz między nogi!
Igła, Daro, igła!
I dzida!
Nadrzuć tego trochę, jak ci spada.
Trzymaj, trzymaj! Trzymaj! O, tak jest! Dajesz, dajesz, Darek. Dawaj, Darek!
Polak?
Tu Polak.
A tamten, co to?
Litwin chyba. Chyba, chyba tak.
Nogę zarzuć, nogę zarzuć!
Noga! Brawo, brawo!
Igła, igła, igła!
Igła!
Jest na dole, dawaj! Cap, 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 cap!
Dawaj!
Hop!
Obrót i zapierdzielaj go bagażnicy!
Szybko, dawaj!
No, szybko, szybko! Igła!
Brawo!
Wygrałeś, wygrałeś! Trzymaj wodę, trzymaj wodę.
Już go łyknąłeś! Kurwa, jakbym z saltem skoczył albo z salto do tyłu?
No, no nie wiem, no. No to jakieś punkty preferencyjne może są. To idę do Dara.
Ej, nagrasz mnie? Wejdę sobie po linii, zrobię salto.
Dobra, dobra. Nagrywaj cały czas.
Nagrywaj.
No. To Dave kurwa, no.
Jak tam?
Patrzę na Dave'a, patrzę na Dave'a.
Ciężko. Tu jest ciężko.
<laughs> To ci udał mamie go, nie?
Co się stało? Moneki.
Jak tak zrobisz, to masz mistrza.
A! Ej, jeszcze raz, bo nie nagrałem.
A jeszcze raz?
<laughs> Nie, nagrałem. Idziemy, Darek.
Nagrałeś czy nie?
Tak.